Gdzie masz tego live'a? O, jest.
Jest?
Może nie da się na żywo?
No ja na ciebie za obraz to zrobiłem, tylko nie wiem, czy mnie słychać w grze. Chyba słychać mnie.
Jest.
Zobaczymy, czy mnie słychać dobrze, czy nie.
No.
To powiedz.
Odezwij się.
Halo, halo?
Halo.
Halo?
Nas nie słychać.
I dobrze. <laughs>
Oj, nie, słychać, dobra, słychać wszystko.
Jak nie?
Słychać wszystko, słychać wszystko, kurwa.
Danie.
Drobku.
Losowanie rang, dobra jest. Picobello, na żywo. A czy, czy, ciekawe, czemu tak dał całą ten, jakby jak taki miniaturkę stary tego narysowałem. Ale wszystko tam jakby, nie wiem.
Ta, słychać wszystko, no.
Słychać, dobra, słychać wszystko.
Jak nie?
Dobra, yy... Na razie to wyciszę.
No ja patrzę. Nie.
No jeszcze nic nie słychać, ale to z opóźnienie, opóźnienie jest dosyć, wiesz?
pięć sekund na pewno.
Ta. To masz z pół minuty chyba opóźnienia.
Nie no, aż tak nie, ale kilka sekund jest.
No ta.
Nie no, dużo jest. Później nie.
Dużo jest, no.
Nie słychać nic.
Jeszcze nic, no.
Już by było słychać. Raczej. Nie, coś słychać. No jest spoko w sumie.
Ja nic nie słyszę.
Ale nas słychać też, kurwa. Wyłącz ten mikrofon, kurwa, jebany. Dobra, no.
They'll be calling me royalty.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Echoes in my soul. Comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes.
Linger between the words to say, eh, to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. We lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. Yeah. Now we won't go back home today, eh, until the very last hour.
We still got few more days to slay. It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all.
Siemano, siemano widzowie.
Feel it in your in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head.
Halo, halo, halo.
Just let your body go.
Witam, witam, witam widzowie.
Just let your body go and move.
Losujemy zwycięzców. Losujemy dwie minutki, jeszcze losujemy. pięćdziesiąt, jedenaście, pięćdziesiąt jeden. Losujemy. Nie wiem, czy my tam dobrze słychać, ale wyjebano, to jest taki szybki live'ik. Nawet O B S jeszcze nie, roz-, nie ustawiałem.
Linger between the words to say, to say the words to remember.
Tu mamy to razem, losujemy sobie. Załadowane jeszcze siedem komentarzy. Wylosujemy dwóch zwycięzców na V I P a. Na serwerze A B S jeden, albo tam obojętnie jakim. Jaki tam chcecie. Dobra, tu sobie jeszcze odświeżymy na spokojnie. Jeszcze minutka my. Minutkę losujemy. Nie ustawiałem. Dobra. Łódka i lecimy. Dobra, już jest pięćdziesiąt jeden po. Dobra. No to lecimy na Szczecin. Widzowie. To sobie jeszcze zobaczę, kurde. Jakim? Halo, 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 halo. No zobaczymy, kurde. Czy mnie słychać dobrze? Ale chyba słychać, widzę. Dobra, tu sobie jeszcze odświeżymy na spokojnie. Jeszcze minutka my. Minutkę losujemy. Nie ustawiałem. To jest troszeczkę później, ale dobra. No to dobra. No to lecimy tak. Lecimy z pierwszym V I P-kiem.
To żebyście na przykład, to żebyście, żeby nie było to. Zrobimy tutaj jeszcze tak raz. Zrobię swój kanał. E, tutaj z tego odcinka. To było kurwa. Z tego odcinka. Pyk. Tutaj już musieliście zostawić te. Zostawić swoje komentarze. Yy. Tutaj bez tego Steam I D niektóre są od, od, odliczone normalnie. Dobra, teraz tak, pyk. To skopiujemy sobie. Yy, teraz tak. Tu sobie odświeżymy na spokojnie. Tłumacz. P K, P K. Wszystkie są tu zwalone. trzydzieści siedem komentarzy. No to dobra. Pyk. To jest, tutaj sobie wejdziemy od razu na lewika. Zamkniemy sobie. Zostawcie tam subika, łapeczkę w górę. Musieliście zostawić. No i dobra. No to losujemy. Pierwszego V I P-ka wygrywa. Jak, jak będzie podany na przykład komentarz bez Steam I D, no to po prostu skipujemy i lecimy dalej. Ale chyba raczej nie zaliczyło z tego, dobra. Pierwszego V I P-ka wygrywa Krupson. Gratulacje dla Krupsona. Wygrywasz pierwszego V I P-ka. Skopiujemy sobie. Tutaj od razu pyk, pyk. Dobra. Gratuluję. Zaraz lecimy z drugim V I P-kiem. Odpalimy sobie jeszcze tylko muzyczkę. Dobra. No to losujemy ten. Vox losujemy rangi. Nie, spokojnie, Salusek. Nie, tam się dogadaliśmy, tam na spokojnie i... No dobra, to nie ma co się pierdolić. Losujemy od razu tego drugiego V I P-ka. I dobra. Drugiego V I P-ka, ostatniego wygrywa Sebastian Wiater. Gratulacje. Wygrywasz drugiego V I P-ka.
No i co? No i tyle. Szybki live'ik. Może będą za niedługo tak samo jakieś konkursiki. Zobaczę, jak tam będzie Dark chciał. No dobra. No to widzimy się, no w sumie ja już idę pykać sobie na H W sześć dziewięć. A wy tam róbcie co chcecie. Miłego dzionka wam życzę i wesołych świąt. Na razie. Budowa, budowa wjeżdża. Au, au, au. Lecimy z tym tematem. Budowa, budowa, lecimy. Bojek, dawaj, dropi, dropi, dropnij tam, kurwa. Zaraz lecimy wiertarkę pikać. Au, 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 au. Wiertarka, broń się, broń się lepiej.